E, Jaką literaturę warto czytać, a jakiej powinniśmy unikać?
Brudnej powinniśmy unikać, czyli Stephena Kinga powinniśmy unikać, to nie jest zdrowe dla człowieka. Pustej też, takiej, która niczego we mnie nie zmieni, na lepsze, na mądrzejsze, tylko takiej, która jest właśnie wyłącznie rozrywką. To ja bym tego nie czytał. Szkoda mi czasu. A poza tym to wie pan, bardzo indywidualne. Inaczej doradzałbym szewcowi, inaczej księdzu. A pan mnie pyta tak jakoś ogólnie dla wszystkich.
Studentom.
Student to niech w ogóle nic nie czyta, tylko się uczy. Szybko skończy studia, a potem zajmie się zarabianiem pieniędzy. Albo niech od razu rzuci studia i zacznie czytać wreszcie.
Czy uważa pan, że studia nie kończy są potrzebne?
No ja teraz kończę. Zaparłem się, bo mamie mojej obiecałem i w związku z tym zrobiłem w zeszłym roku licencjat na KUL-u, a teraz magisterkę robię. W marcu mam się bronić, proszę pana. Bo w Polsce jest taki idiotyczny system, przed wojną było łatwiej, że żeby zrobić doktorat, to musi pan najpierw przejść te kolejne stopnie, czyli matura, licencjat, magisterka. Bez sensu, bo jeżeli ktoś typu Karol Darwin przypływa z długiej wyprawy, z dorobkiem naukowym, takim, że akademicy z jego otoczenia, profesorowie, chcą go od razu przyjąć na doktora nauk, to powinna być taka ścieżka. Na cholerę on ma kończyć podstawówkę, której na przykład nie miał, tak? Książę Zamojski czy hrabia Zamojski ma piękną bibliotekę w domu, nie chodzi do żadnych szkół. No powinien od razu przyjść na Uniwersytet Krakowski, zrobić doktorat, bo jest wykształconym człowiekiem, tylko nie zbierał tych pośrednich stopni naukowych. No ale wie pan, w kamasze poszedłem, bo głupi system w Polsce. Ja bym go zmienił od razu. Jak ktoś jest zdolny na doktorat świeżo po podstawówce, niechby zrobił. Przecież ma mieć doktorat.
Wracając do literatury, co pan czyta najchętniej?
Pismo Święte codziennie rano, lubię Stary Testament, kręci mnie, proszę pana, czytam jak dobrą powieść. Dużo lepsza od Stephena Kinga, bo jednocześnie buduje bez przerwy. Super, dowcipna czasami jest, doskonałe dialogi, akcja jest, jeżeli by tak powierzchownie Stary Testament potraktować. To naprawdę kręci mnie. A e, przepiękne do modlitwy w porannym pacierzu są psalmy. E, nieźle je przetłumaczył Miłosz. Księża twierdzą, że to na, najlepsze tłumaczenie, a ja lubię takie ckliwe, stare do rymu. Takie ze starego brewiarza i z książeczki do nabożeństwa mojej babci. Takie troszkę koślawe rymy częstochowskie. Nie wiem, kto to tłumaczył, ale to jest tra- tradycyjna wykładnia psalmów. No i Rej chyba tłumaczył psalmy staropolszczyzną, a z muzyką Gomułki się je wykonywało. Jak ja bym to upolował gdzieś na C D, to bym od razu puszczał sobie w samochodzie. A na razie tylko jak jadę samochodem i trochę za bardzo szarżuję, to śpiewam na całe gardło, Pan Jezus już się zbliża i wtedy daję po hamulcu.
Może angielski orszak też by pasował.
To już po zakręcie.
Ym, A ile książek tak średnio miesięcznie pan czyta?
A nie liczę, bo czytanie to przyjemność, a nie statystyka. E, tylko zawodowy pijak potrafi odpowiedzieć, ile drinków pija danego dnia, o poranku, zwykle w tygodniu, a człowiek, który się syci <clears throat> margaritą albo mojito, zazwyczaj nie wie. Ważne, żeby nie stracić miary.
A ostatnia przeczytana przez pana książka to?
Nie pamiętam, proszę pana. Ja czytam kilka naraz, bo jak mnie zmitręży czyjaś fraza, to idę po następną. Teraz Grę o Tron próbuję czytać, bo mi to mój wydawca, pan Zysk, dał w prezencie. Wiem, że to jest też film na H B O, ale nie wiem, czy mnie wciągnie. W zimnym kraju się dzieje, cały czas tam zima jest i zima nadchodzi i mnie to denerwuje.
Y, Czy kogoś y, z konkurencji y, pan poleca? To znaczy y, innych autorów y, o podobnej tematyce jak, jak, jak pańska.
A widzi pan, musiałby pan zdefiniować konkurencję, bo kto jest dla mno, dla mnie konkurencją? Ja jest...
Albo z kim pan sympatyzuje?
Rafała Ziemkiewicza bardzo lubię w jego felietonach, science fiction trochę mniej. Lech Jęczmyk. Doskonała ocena tego, co się dzieje dookoła, tylko nie do granic Polski, tylko w ogóle szerzej, cywilizacyjnie. W górę, w dół i na boki. Lech Jęczmyk, obie książki jego ostatnie. Doskonałe. Ten świat się wali, ten, w którym państwo mieszkają w tej chwili, a Lech Jęczmyk potrafi powiedzieć, w którą stronę to drzewo padnie, z której strony warto stać, żebyś pniem nie dostał w twarz.
Dobrze, dziękuję, to wszystko z naszej strony.
Niech Bóg błogosławi.